A zatem warto wziąć udział w takim procesie po to, żeby na przykład dokonać własnej, subiektywnej oceny.
Zapraszam do podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Cześć, ja nazywam się Wojtek Struzik, a ty słuchać będziesz właśnie 186 odcinka podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego, który nagrywam dla wszystkich zainteresowanych świadomym i efektywnym rozwojem osobistym. Dzisiaj czas na odcinek solowy, ale zanim przejdę do treści tego odcinka, to pozwól, że tradycyjnie przypomnę Ci, że w odcinku 185 mówiłem o subiektywnie wybranych 7 przykładowych błędach poznawczych. To taki ciekawy byt, pojęcie psychologiczne, ale jeśli nie słuchałeś, nie słuchałaś jeszcze odcinka 185, to bardzo gorąco Ci do tego namawiam. Te błędy poznawcze to coś, co może Cię zaskoczyć. To tyle, jeżeli chodzi o odcinek 185. A teraz powiem Ci, dlaczego albo co zainspirowało mnie do nagrania tego odcinka. Odcinka, gdzie chcę Ci przypomnieć trochę, bo kiedyś już o tym mówiłem, przypomnieć o takim stowarzyszeniu, o takiej organizacji Toastmasters. I powiem Ci dzisiaj, dla kogo to jest, co tam możesz ciekawego znaleźć, ale też co mnie trochę zraziło do uczestnictwa, czy dalej kontynuowania swojej obecności jako członka tego klubu. Lubię tę społeczność, ale pozwól, że o tym powiem Ci już dosłownie za chwilę. No tak, no bo zainspirowało mnie to, że zostałem zaproszony po długiej przerwie do tego, aby poprowadzić warsztat dotyczący podcastów, co mnie oczywiście niesamowicie cieszy, raduje i o podcastach mogę mówić niemalże zawsze, kiedy tylko ktoś ma potrzebę posłuchać. Ale to właśnie mnie też zainspirowało do tego, żeby opowiedzieć, przypomnieć Ci trochę, co to jest Toastmasters. Ale zanim przejdę do tego, to powiem Ci, że na stronie kurspodcastu.online, kurspodcastu.online możesz zapoznać się z tym, co oferuje Ci kurs, który przygotowałem, a który myślę, że jeśli podcast chodzi Ci po głowie, to może być dla Ciebie istotny. No dobrze, ale przejdźmy w takim razie do tego, co to jest Toastmasters. Toastmasters to taka organizacja non-profit, która ma swoją obecność czy swoje oddziały na całym świecie niemalże. Ja chodziłem akurat do jednego z klubów poznańskich, ale uczestniczyłem także w spotkaniach innych poznańskich klubów, bo warto zobaczyć, co różne kluby oferują, ale o tym powiem Ci też za chwilę. Natomiast Toastmasters to jest taka organizacja, która wspiera Cię w obszarach głównie dotyczących prezentacji, wystąpień publicznych, ale także pośrednio w kontekście prowadzenia projektów, doskonalenia swoich kompetencji liderskich, bycia dobrym przywódcą. I to jest naprawdę bardzo chwalebne, co robi ta organizacja. Natomiast, żeby nie było rozczarowań, to też powiem Ci, jakie są plusy i minusy brania udziału czy należenia do takiego klubu.
No tak, na plus na pewno to fakt, że jest to dość kameralne środowisko. Środowisko zaangażowane we własny wzajemny rozwój i wspieraniu się w tym rozwoju. Na plus są regularne spotkania tego klubu czy tych klubów, bo zwykle odbywają się co tydzień, natomiast no pewnie w różnych miastach i różne kluby mogą mieć różną częstotliwość. Ten klub, do którego ja należałem, miał spotkania co wtorek. Twój rozwój zależy od twojego zaangażowania i celu. To wydaje się być dosyć oczywiste, natomiast no, żeby dobrze zrozumieć potrzebę, samo się nic nie zadzieje. Natomiast możesz tam brać udział w prezentowaniu przygotowanych takich wystąpień, krótkich mów, zgodnych z wybraną ścieżką. Jest tam kilka takich różnych ścieżek, w zależności od tego, czy chcesz się koncentrować na wystąpieniach publicznych, czy na liderstwie i tak dalej, i tak dalej. Nie będę wchodził w detale. Zapraszam do tego, żeby wziąć udział w takim spotkaniu, dać sobie szansę posłuchać od osób, które organizują te spotkania, co tam możesz znaleźć już w tym konkretnym klubie. Możesz też wziąć udział podczas takiego spotkania, nawet będąc gościem, w tak zwanych gorących pytaniach, czyli table topic, kiedy osoba, która zajmuje się tym fragmentem wystąpienia, czy tym fragmentem spotkania, proponuje ci właśnie taką zabawę w zadanie pytania, a ty masz szansę odpowiedzieć na to pytanie w określonych ramach czasowych, tak żeby osiągnąć pewien czas. Dużą zaletą uczestnictwa w takich spotkaniach jest otrzymywanie realnej informacji zwrotnej. Oczywiście na różnym poziomie, bo otrzymujesz ją od osób, które są członkami klubu i one mogą być na poziomie wyższym od twojego, na poziomie równym, na poziomie niższym i od każdej z takiej osoby otrzymasz informację dotyczącą twojego wystąpienia w zakresie tego, co widzę, co czuję, co słyszę i tak dalej, i tak dalej. Są takie ciekawe szablony przygotowane do tego, że każda osoba, która bierze udział w spotkaniu, może takiej informacji zwrotnej ci udzielić. Również na plus jest atmosfera, która sprzyja temu rozwojowi. Są tam osoby, którym naprawdę zależy na tym, żeby siebie rozwinąć, a przy okazji dać ci szansę czy pomóc tobie w rozwoju. I to jest naprawdę duży plus, tym bardziej, że tak jak wspomniałem na początku, są to organizacje, czy jest to organizacja non-profit. Jedyna opłata, jaka tam jest, to jest opłata za udostępnienie materiałów. Nie płaci się tam i to też nie są jakieś duże kwoty, ale o tym myślę, że warto porozmawiać już w trakcie uczestniczenia w takim pokazowym spotkaniu, bo nie musisz być od razu członkiem, żeby w takim spotkaniu wziąć udział. Pierwsze, nawet czasem kilka spotkań mogą być po prostu takimi spotkaniami, które pozwolą ci zbudować sobie wyobrażenie na temat danego klubu. Co w takim razie spowodowało, że przestałem uczestniczyć w tych spotkaniach, że przestałem należeć do klubu? Przede wszystkim duży natłok moich różnych obowiązków, moich projektów, których do dzisiaj mam naprawdę całkiem sporo. Ale to był jeden z głównych powodów. Było kilka drobniejszych, bo Można by się zastanowić nad tym, co w pewnym momencie na twojej drodze rozwoju, kiedy faktycznie uczysz się uczestnicząc w takich spotkaniach, co może dać ci informacja zwrotna od osób, które są poziom niżej czy na tym samym poziomie, kiedy ty oczekujesz dużej dawki do rozwoju, kiedy oczekujesz bardzo konkretnej, merytorycznej informacji zwrotnej, a te informacje głównie są dobre, tak? Czyli jakby nie ma obszaru do poprawy, a jeżeli jest, to jest naprawdę mało istotny. Więc to jest jakby taka rzecz, która możesz dojść do takiego poziomu, że będziesz czuć, czy będziesz czuła, że potrzebujesz rozwoju dalej, a już go nie masz. To jest jakby jeden z takich powodów, który mnie trochę dotknął. Ale to był naprawdę mało istotny problem. Natomiast największym moim problemem jest takie duże przywiązanie się do amerykańskich standardów Toastmasters. Takich dość odległych standardów do tych naszych europejskich, szczególnie naszej takiej europejskiej, czy też wschodnioeuropejskiej mentalności. Chodzi mi o to, że amerykańskie kluby dużą wagę przywiązują do takiego niewerbalnego przekazu, takiego mocno przerysowanego gestykulowania. Dla mnie to jest wręcz sztuczne, aktorskie gestykulowanie na siłę, na siłę modulowanie głosu, na siłę, no, nazywam to trochę aktorzeniem, bo to nie są aktorzy. My nie jesteśmy, czy nie byliśmy aktorami, ja nie byłem aktorem, biorąc udział w takich spotkaniach, natomiast niektórzy, którzy bardzo mocno przejęli się tym amerykańskim standardem, oczekiwali, że będzie to trochę takie, rzekłbym brzydko, mam nadzieję, że nikt się nie obrazi, ale pajacowanie. Jeżeli ktoś ma z tym problem, to faktycznie może tego doświadczyć, ale zachęcam do tego, żeby samemu móc ocenić to, co jest dobre w tych klubach i co ewentualnie może komuś przeszkadzać, bo zawsze z zarządem takiego klubu można o tym porozmawiać. Być może jest szansa na to, aby pewne postawy pewnych członków być może zmienić albo spowodować, żeby one były troszkę bardziej swobodne. Dla kogo w takim razie jest Toastmasters? Na pewno Toastmasters jest dla takich osób, które czują potrzebę, ale też czują duże ograniczenie, tak? Czują potrzebę wystąpień publicznych, czy właśnie brania udziału w takim projekcie, ale też są dosyć wycofane. Toastmasters pomoże im się trochę przełamać. W większości osób udaje się wyjść na scenę już po którymś spotkaniu, co z pozoru na początku wydaje się być niemalże niemożliwe. Więc jest to na pewno dla bardzo początkujących osób. Jest to także dla osób, które lubią właśnie takie trochę sztuczne, trochę zakrawające na aktorstwo występy. To są takie, mnie się to kojarzy trochę z takim teatrem improwizacji, kiedy tam jest dużo zabawy. Ja się osobiście czuję w tym nieswojo, więc dlatego był to taki dla mnie, było to coś, co trochę mi przeszkadzało. No ale jeżeli ty lubisz właśnie taką formę, to też Toastmaster będzie doskonałym miejscem, gdzie właśnie taką formę będziesz mógł czy będziesz mogła doskonalić. No i oczywiście jest to też dla wszystkich, którzy są otwarci, gotowi na rozwój, na to, żeby wychodzić poza swoją strefę komfortu, właśnie wychodząc na scenę, właśnie podnosząc rękę, właśnie udzielając informacji zwrotnej, ucząc się tych wszystkich kwestii związanych z organizacją spotkania, z odhaczaniem czy też przerabianiem poszczególnych elementów wybranej ścieżki w danym klubie. Więc to na pewno jest dla wszystkich takich osób, które gdzieś poszukują tych możliwości, a w każdym większym mieście jest co najmniej jeden, jak nie kilka klubów Toastmasters, do których odwiedzenia gorąco namawiam. Moja subiektywna ocena. Warto pojawić się na spotkaniu w różnych klubach. Jeśli w mieście klubów jest kilka, odwiedź najpierw jeden, później drugi, tak jak tobie pasuje to czasowo. Zwykle jest to w godzinach popołudniowych, tudzież wieczornych. W Poznaniu było to od 19 do 21, więc warto to sprawdzić i kilka klubów odwiedzić, żeby sobie zobaczyć, jak wygląda atmosfera, jacy są członkowie tych klubów, czego dotyczy temat przewodni itd., itd. A zatem warto wziąć udział w takim procesie po to, żeby na przykład dokonać własnej obiektywnej, czy też <laughs> własnej to subiektywnej oceny. Możesz trafić na świetny klub, który kładzie nacisk na bardziej taką naturalną formę występowania, ale możesz też trafić na klub, który bardzo pilnuje tych amerykańskich standardów. Właśnie dla nich ważna jest ta gestykulacja, ta modulacja głosem, co dla niektórych może być dyskomfortem. Dla mnie była i nie czułem tutaj potrzeby, dlatego że jakby moja potrzeba doskonalenia wystąpień publicznych była związana na przykład z tym, że już wiedziałem, że będę chciał prowadzić podcast, że prowadzę warsztaty, że prowadzę jakieś prezentacje i to był ten obszar. Nie czuję się dobrze, prezentując przed ludźmi ważny temat i zachowując się trochę nienaturalnie, czego czasem Toastmasters może uczyć. Dalej, moja ocena. Ja naprawdę sporo się nauczyłem. Spotkałem bardzo ciekawych i wartościowych ludzi. Natomiast odpycha mnie właśnie ta sztuczność, ta nienaturalność niektórych wystąpień, czy też niektórych osób, które w ten sposób prezentują nawet krótkie wystąpienia, odpowiadanie na takie pytania table topic, czy też właśnie te gorące pytania. Dlatego jeśli wolisz naturalność, tak jak ja, taką autentyczną prezentację, to możesz trafić na niektóre wystąpienia mocno przesadzone i tylko od ciebie zależy, jak sobie z tym poradzisz. A zatem podsumowując, jeśli masz potrzeby związane z wystąpieniami, to świetne miejsce do trenowania. Zbuduj sobie własne wyobrażenie o klubie Toastmasters. Najpierw znajdź taki klub w swoim mieście, pojaw się na spotkaniu, a jeśli masz możliwość, to pojaw się na spotkaniu w kilku różnych klubach. W większych, tak jak powiedziałem, w większych miastach zwykle tych klubów jest więcej. Moja ogólna ocena jest na tak. Zapraszam, zachęcam do tego, aby wziąć udział w spotkaniach klubu i doświadczyć tego na własnej skórze. Mały niesmak z powodu niektórych wymagań i wystąpień, ale to, tak jak już powiedziałem, tylko i wyłącznie moja subiektywna ocena.
Bardzo dziękuję Ci za wysłuchanie tego krótkiego, ale mam nadzieję, że wartościowego odcinka i zachęciłem Cię przy okazji do tego, aby dołączyć do klubu albo przynajmniej sprawdzić, czym Toastmasters jest. W tym miejscu również dziękuję swoim patronom, którzy wspierają mój podcast, którzy rozumieją czasem potrzebę odpoczynku czy skupienia się na innych rzeczach, ale myślę, że za chwilę wrócimy na właściwe tory i do usłyszenia już za tydzień w kolejnym odcinku podcastu Rozwój Osobisty dla Każdego.
Rozwój osobisty dla każdego.